Cześć, nagrywam Wam w końcu vloga. No i jak widzicie, już zmiana miejsca, jesteśmy na wsi już parę tygodni. Tu mam towarzyszkę, nie wiem, czy ją pamiętacie. Czekajcie. O, jest Zuza. No i powiem Wam, że dopiero kończymy wychodzić z budowy. Jeszcze nam w tamtym mieszkaniu została kuchnia do ogarnięcia i takie już kompletne wysprzątanie. Większość rzeczy tu mamy, ale kuchnia kompletnie nie. No i jesteśmy, ja zaczęłam pracę w przedszkolu. Jestem na stażu, także troszkę mam mniej czasu, ale mała też troszeczkę ode mnie odpocznie. Też czasami ją tam zabieram, więc z dziećmi się fajnie bawi. Bardzo chcę do dzieci, więc to jest super na plus. No i wygląda to w ten sposób, że na razie zostajemy przez jakieś 2 lata tutaj w domku. Ale jest super mała, po prostu wariuje, ma 3 koty, które są w domu, na dworze, 2 pieski, więc jest pełna po prostu zwierzaków. U dziadka ma króliki, także po prostu cały dzień może siedzieć przy zwierzakach. Zabawki już są niepotrzebne kompletnie, mimo tego, że są spokojnie. Zabawki są, ale daje radę bez tego. Cały czas na dworku siedzi, na podwórku, biega sobie, także jest o wiele lepiej niż w Lublinie. Jestem bardzo zadowolona, jak na razie wszystko jest super. No poza tą sytuacją w kraju, no ale znaczy ogólnie na świecie. No ale trzeba mieć dobre myśli, trzeba żyć jakoś, dawać radę i ja muszę w końcu się wybrać do fryzjera, bo to jest masakra, co tu się dzieje. Już długie mam włosy, ale pasowałoby je odświeżyć i pomalować. Także my na razie prężnie działamy tutaj. Ogarniamy jeszcze sobie dom, trochę przestawiania, trochę kupywania mebli, trochę układania i tak dalej, i tak dalej, więc jeszcze nas czeka jutro, chyba jutro, bo ja nagrywam takiego tygodniowego, może ponad tygodniowego vloga. Tak, to jest kot. Tu mamy kot, nie, pokaż pyszczek. Tu mamy Zuzę, najmłodszą z towarzystwa, która jest u nas w domku. Ona ma bardzo ciekawą historię, bo ona była zaniedbanym kotkiem, która się wychowuje z innymi kotkami przygarniętymi, wyrzuconymi, bez leczenia, bez jakiejś dobrej karmy i tak dalej. Ja ją kastrowałam. No i była taka bidulka i została u nas, także jest. Także Zuza jest u nas kotkiem takim przygarniętym, biednym. No i jeszcze jest ten, ona jest młodym kotkiem, bo ma dopiero 3 latka? 3 chyba. I jeszcze tak ona chce się miziać, podchodzi, ale sama nie przyjdzie na kolana i trzeba ją na siłę, że tak powiem, albo zacząć ją po prostu głaskać i wtedy już o. Tak to wygląda. Prawda? Przywitaj się. Ale mruczy najgłośniej ze wszystkich kotów. No, także wracając, my właśnie jesteśmy już w domku. Mieszkamy u mojej babci na razie. Później są plany, ale to nic na razie nie będę zdradzać, nie będę zapeszać, że tak powiem. I ja sobie działam w przedszkolu na razie. Mała też tam poznaje dzieci. No widać, że chce do dzieciaczków. Ona jest jeszcze za malutka na przedszkole, ale tam raz na jakiś czas, jak ją wezmę, to zawsze się tam troszeczkę pobawi chwilkę. No i tak jak wam mówiłam, jutro nas czeka składanie mebli tutaj. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tu na całą ścianę będzie zmiana mebli, także życzę sobie powodzenia. Ale właśnie pojechałam do pracy i zostałam sama z małą, z babcią, bo mała jeszcze śpi i myślę, że tak z godzinkę pośpi, więc ja sobie zmontuję film na sobotę paznokciowy, więc biorę się za to, dopóki jeszcze właśnie mam chwilę i myślę, że odezwę się do Was później.
No, powiem wam, że jest pięknie. Dzisiaj jest troszeczkę mrozu, ale zobaczcie. Mamy po prostu mnóstwo miejsca do biegania. Sorry, ale jestem bez makijażu oczywiście. Jak codziennie, wczoraj ewentualnie zdarzył się cud, że byłam w makijażu. No i sobie chodzimy po prostu po podwórku. Jest piękne słoneczko, jest troszeczkę mrózku, ale jest super. My aktualnie odpoczywamy sobie chwilkę na dworze przed małej drzemką popołudniową. Gdzieś tu biega, o, tam jest bąbel, leci do psów. No i chwilę sobie pochodzimy. Nie wiem, jak mam wam się nagrywać, o chyba tak, będzie najlepiej. Chwilkę sobie pochodzimy, bo chcę, żeby mała się trochę zmęczyła.
A też złapała tego słoneczka przed spaniem, bo później jak wstanie, to już będzie za późno, żeby z nią wychodzić. No i wracamy zaraz do domku na zupkę i spanko. Dzisiaj jedziemy sobie do pracy, także zabieram was ze sobą, aczkolwiek nie będę tam nic nagrywać, ale droga przynajmniej. No i jest około godziny 9, ja właśnie wyjechałam i pewnie odezwę się do Was później, jak już wrócę do domku. Hejka, odzywam się do Was po kilku dniach, ale tak naprawdę nie miałam co nagrywać. W kółko jesteśmy tak w domu, na dworze, ja w pracy, jeszcze weekend był, więc to wiadomo, trochę do teściów, trochę tutaj. Ale powiem Wam, że nie rozumiem ludzi, którzy wyrzucają zwierzęta. Kolejny rok i kolejny pies, a tym razem jest bardzo młody szczeniak, dosyć wysoki gdzieś, no taki brązowy. Bardzo przyjazny, tulący się do człowieka, chce się bawić z dziećmi, widać, że nie jest agresywny. Wyrzucony u mnie na wsi. Jeśli mnie obserwujecie na Instagramie, to wrzuciłam wam, w sumie zanim obejrzycie tego vloga, to już tego nie będzie. Ale wrzucałam relację właśnie z nim. Bardzo dlatego warto mnie obserwować, bo tam więcej się <laughs> dzieje na co dzień niż tu na YouTubie, bo często są filmy paznokciowe, vlog raz na jakiś czas się po prostu pojawia. Ale właśnie wrzucałam wam posta o tym piesku, no, relację, że ktoś go znowu wyrzucił. Szukamy mu domu z jednym stowarzyszeniem tutaj u mnie. Te hałasy to tu mała, <laughs> a tam fąfel jeździ, ten robot sprzątający. No i powiem wam, że tragedia. Ludzie po prostu nie mają serca, nie mają jakiegokolwiek, nie wiem, pomimo tego, co się dzieje w kraju, myślałam, że to jakoś no, człowieka cokolwiek dotrze, ale to widzę, że nie ma szans na jakąkolwiek poprawę. Są bezduszni, tylko się jednoczą niektórzy w bardzo nielicznych przypadkach, a teraz jest utrudnienie w ogóle z domem tymczasowym z racji przypływu zwierząt z Ukrainy, więc ciężko jest cokolwiek znaleźć. Tutaj jedni państwo chcieli go zatrzymać, no ale bez ogrodzenia.
Nie. Buda? No dla takiego psa będzie agresywny na łańcuchu stać, no to nie jest rozwiązanie. Albo dom, albo albo podwórko z ogrodzeniem, niestety. No także mamy kolejnego psiaka, on jest dokarmiany. Całe szczęście to nie jest środek zimy i minusowe temperatury do 20 stopni. No ale jednak, no kurczę, to jest szczeniak. Też jest bardzo przyjazny i nie wiem, dlaczego ktoś w ogóle wrzuca zwierzaki. Po co wziąć, jeśli, nie wiem, się szczeni czy koci zwierzę, no to wysterylizujcie, przecież są możliwości, zgłaszacie to do gminy, oni za darmo wam to sterylizują, wystarczy tylko zwierzaka dowieźć do kliniki. Jaki jest problem? Ja każde swoje zwierzę sterylizowałam, kastrowałam i nie rozmnażają mi się. Są na podwórku cały czas. Mam 2 psy i 3 koty. W tym 2 kotki i jedną suczkę. I jakoś nie widzę problemu. No cóż, no. Z milszych rzeczy, no to jutro lecę do pracki. Już wiecie co, ja nie jeżdżę codziennie i dlatego takie mam teraz, że takie uwolnienie po prostu, znaczy uwolnienie, źle to brzmi. Ale bardzo lubię tam jeździć, bo to jest przedszkole, siedzę z mamą. O. I też jest taki plus, że po prostu troszeczkę mama za mną zatęskni. <laughs> I ja za nią, znaczy ja po 5 minutach już, wiecie, wariuję. Jak to Arek się śmieje, że no dziwne, że ja cały dzień jeszcze potrafię wytrzymać bez małej, jak tam siedzę, ale no także jutro jedziemy, jadę do pracy. W piątek znowu do Lublina, musimy już ogarnąć na tip-top to mieszkanie pozabierać. No to tylko kuchnia nam została, ale to wiecie, szkło i musimy jechać sami, mało zostawiamy z babcią, moją mamą. I patrzę, bo mała się właśnie pędzelkami moimi bawi. Mała zostaje z moją mamą, jutro jedziemy, szybko ogarniemy, bo ja też mam do alergologa. Już widzę, że mi się alergia nasila, więc coś pyli, najprawdopodobniej to alergia na drzewa, ale zobaczymy jeszcze. Śmiałabym się, jakby nic nie wyszło znowu w drugich testach. No ale tak, i czekam aż kąpel posprząta, czekam na Arka. Już jest godzina 17:33 i do spania i od nowa. No, widzicie, mam swoją prywatną makijażystkę.
Uczy się, uczy się powoli. Ale idziemy się bawić? Tak? <laughs> Dobra, lecę się bawić z małą i odzywam się do Was pewnie jutro albo za 2 dni. Zobaczymy.
Witam się z Wami kolejnego dnia. Jem kolację. Bo wróciłam właśnie z zakupów i od rodzinki z odwiedzin. Byłam w Lidlu i jak ktoś lubi kwaśne rzeczy, polecam marakuję. Jest tak dobre. Jest tak kwaśne, ale tak dobre. Pycha. Ale dzisiaj mam trochę zabiegany dzień, bo rano byłam z babcią w mieście, potem do pracy, potem parę do roboty i do rodzinki w odwiedziny i tak, wiecie. Lecę sobie zrobić zieloną herbatkę, zaraz wracam. Już mam zrobiony wielki kufel zielonej herbaty, ale powiem wam, że już padam. Jeszcze mała nam dzisiaj w nocy tak dała palić do godziny 1:00. W ogóle nie spała. Cały czas płakała, nie wiem, możliwe, że to zęby albo brzuszek. Mam nadzieję, że ta noc będzie lepsza, ale zobaczymy. Jutro mam wolne, bo Arek z nocki wraca, także mam nadzieję, że jutro chwilę chociaż odsapnę, że tak powiem. W końcu mi się trafił dobry granat. Uwielbiam. Mała tak samo. Mogłaby jeść i jeść. Nie jestem na diecie. Czasami mam takie, wiecie, fazy na warzywa same, na owoce. A ja wpadłam tak dosłownie na chwilę. Już było późno. Też małą z babcią zostawiłam na długo. Także tak na szybko. Zrobiłam zakupy i załapałam tylko marakuję i granata. Zdecydowanie za mało, ale <laughs> mało widzę, że wcina nieźle. Także cieszy mnie to, że uwielbia owoce. Wiecie, to na nią działa lepiej niż czekolada. Zobaczę granata, już jest przy swoim stoliku, już ładnie je. Także dzisiaj właśnie taki dość intensywny dzień. W zasadzie to mam wrażenie, że nic nie zrobiłam, a mi przeleciał od tak. No ale cóż, Czasami tak bywa. Dobra, lecę jeść, bo już jestem cała brudna, już mam całe ręce brudne, także brudzę jeszcze telefon. Wezwę się później.
Witam się z Wami już na podsumowaniu. Jest piątek, godzina 22:38. Ja przyszłam Wam powiedzieć, co się dzisiaj działo, bo miałam Was zabrać ze sobą do mieszkania ostatni raz, ale po prostu to było tak ekspresowo. Rano praca, później szybko do mieszkania, alergolog i z powrotem do domu, żeby jeszcze odebrać w miarę o rozsądnej porze mało od babci, żeby na mnie poszła spać, żeby nie bolała dzisiaj do rana. Także po prostu ten dzień intensywny. No i jest piątek, właśnie ostatni dzień pracy. Ja montuję dla Was końcówkę vloga na jutro. Montuję właśnie dla Was vloga jem chipsy i myślę, że będę go już kończyć, bo no troszkę minut mam. Starałam się w tym vlogu troszkę Wam popowiadać, taki niestety chaotyczny ten vlog, ale no wiecie, no dopiero się zaklimatyzowujemy z powrotem na wsi, więc tu tam jeszcze nie mamy takiej, jak ja na przykład miałam w Lublinie, że mam sobie nagrywać o tej porze albo dane dni i posty były regularnie w miarę na Instagramie, tak teraz jeszcze nie jestem w stanie, myślałam, że w tym miesiącu to ogarnę, ale raczej nie, może w kwietniu mi się uda w końcu wrócić do systematycznego wstawiania postów, nagrywania i tak dalej, bo na razie sobie nagrywałam po prostu w tamtym mieszkaniu w zapasie, dlatego mam jeszcze filmy na marzec, no ale już na kwiecień brakuje tego materiału, więc będę musiała się spiąć i nagrać, bo o ile paznokciowe, no to wiecie, jak mała śpi, to bez problemu. Tak kurczę, te takie stacjonarne, no nie za bardzo. Ale mam nadzieję, że jakoś się uda. Trzymajcie kciuki, ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, że zasubskrybujecie kanał, odwiedzicie mnie na Instagramie. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!